No to zaczynamy. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziś 7:10 wybiła. Dzisiaj piąty dzień z naszego spotkania porannego. Dzisiaj jest dzień ostatni, ale od poniedziałku będzie kolejny dzień Szklaneczka Soku z Reginą. Tak nazwaliśmy ten program. 7:10. Dzisiaj to nie taka szklaneczka, tylko kufel mam. Nie mogłam już się doczekać, bardzo mi się chce pić, ale piję sok z selera naciowego. Ja mam nadzieję, że Ty też pijesz codziennie na czczo rano sok z selera naciowego. Czy jesteś na detoksie, czy nie? No to już niech ten sok zostanie z Tobą na zawsze albo na długo. Ja odstawię ten sok, żeby nie trzymać tego kufla, bo ja lubię gestykulować, jak coś mówię. Więc dzisiaj do Was. Dzisiaj na stojąco, nie bez powodu, bo dzisiaj mówię o filarach moich takich, gdzie jest motywacja, gdzie są podróże, gdzie są relacje, gdzie jest styl i wizerunek, jak i również detoks. Poznałeś mnie być może w tej grupie na detoksie, który mieliśmy. Wiem, że jest sporo osób, które są w tej chwili na detoksie, ale dzisiaj to będzie też element detoksu i chciałabym Wam dzisiaj podpowiedzieć to, co ja praktykuję, bo ja jestem praktykiem, co praktykuję właśnie podczas detoksu i nie tylko, co już stało się nawykiem moim i bez tego nie potrafię funkcjonować, ale to jest tak proste, że Ty też pewnie nie będziesz mógł, będziesz mógł z tym funkcjonować, o tak powiem, tak? Kochani, dzisiaj miało być o podróżach, ale słuchajcie, sytuacja jest taka, że no słabo mówić o podróżach, bo mogę tylko wkurzyć kogoś, mówiąc o podróżach, ale powiem o podróżach trochę inaczej. Być może zastanowisz się, że to też może być podróż. Wszystko zależy od tego, jak oceniasz swoją sytuację. I chcę Cię dzisiaj troszkę zmotywować też do tego, właśnie do takiej podróży, troszkę w głąb siebie, ale używając swojego ciała. A mianowicie powiem dzisiaj o krokach. Jeżeli jesteś na detoksie, to wiesz, że tam jednym z elementów jest, motywuje Cię do tego, żebyś codziennie spacerował, żebyś codziennie chodził. Używajmy nóg.
Dopóki je masz. Korzystaj z tych nóg, dopóki je masz. Bez żadnych wymówek. Czy to jest pogoda nie taka, czy to jest lockdown, czy musisz siedzieć, czy boli cię, czy cokolwiek innego wymyślisz, rusz po prostu ciało. Nie bez powodu to jest tak istotne i tak ważne, bo nie wiem, czy wiesz, ale z tego jest cała masa korzyści. Każdy krok zaczyna, każdą podróż swoją zaczynamy od pierwszego kroku. Nie wiem, czy znasz ten cytat, on taki jest ciekawy nawet. Żeby coś, cokolwiek zacząć, trzeba postawić ten pierwszy krok. Chodzisz codziennie. Ale teraz powiem Ci, w jaki sposób możesz chodzić, żeby świadomie stawiać kroki. Ok? Więc kochani, przede wszystkim, jak powiedziałam, magia korzyści. Chcesz schudnąć? Zacznij od tego, żeby używać nóg, żeby chodzić, żeby kroczyć świadomie. Zmieni Ci się postawa ciała, bo jeżeli chodzisz i się garbisz, no to taki nawyk sobie wyrobisz. Więc możesz na przykład dzisiaj zrobić sobie coś takiego, że jak wstaniesz z łóżka, może już wstałaś, albo jak za każdym razem takie jedno zadanie, no ja bym nie była sobą, gdybym nie dawała zadań, więc zrób takie jedno zadanie. Ile razy dzisiaj pójdziesz do łazienki, to idź na palcach. To idź po prostu na palcach świadomie, stawiaj świadomie te kroki. Na pewno rusz, jeżeli masz pracę siedzącą albo lubisz sobie poleżeć na przykład przed jakimś telewizorem, serialem, cokolwiek, no to pomyśl sobie, że ruszysz swoje ciało dla swojej limfy, dla tego celulitu, a później, jeżeli chcesz uniknąć jakiegoś, powiedzmy w przyszłości balkonika, no to uwierz mi, taka praca ze swoją postawą ciała i z krokami jest naprawdę bardzo, bardzo dobra dla Twojego celulitu. Ja jak wychodzę na dwór, jak idę na spacer, no to już tutaj moi znajomi też się przekonali, jak mówię, idę pogadać z celulitem, albo idę ruszyć moją limfę, albo idę pogadać z moją limfą, albo mówię, no dobra, teraz pracuję z moim celulitem, pogadam sobie z nim i cały czas jakby świadomie używam tych słów, żeby moje ciało się ze mną komunikowało i to jest takie świadome, to jest właśnie nie takie wymuszone, że musisz iść, że to jest trening. Nie, to w latach 80. w Japonii wymyślono, że to jest trening, czyli w Polsce nazywany Nordic Walking, taki popularny, ale tutaj to jest takie niewymuszone, to jest lekkie, bo tak czy inaczej chodzisz. Możesz sobie iść pogadać na przykład ze swoją limfą, żeby Twoje ciało lepiej krążyło. Jeżeli będziesz już szła, jeżeli będziesz szedł, no to staraj się stawiać świadome kroki, takie mocne kroki. Na przykład zostawiaj piętę z tyłu, napniesz pośladki, napniesz swoje ciało i poczujesz, że zupełnie inne mięśnie pracują. Zrób to naprawdę świadomie, te kroki.
Możesz właśnie tą piętę tak stawiać z tyłu, albo tak mocno stawiaj stopy, żeby te kroki były takie, wiesz, takie treningowe, żeby one nie były takie ślizgane, takie flegmatyczne. Tylko pamiętaj o tym, że Twoja postawa się zmieni. Przede wszystkim zmienisz swój nastrój. Kiedy pójdziesz na spacer, a podczas detoksu ja rekomenduję i powiem Ci taką historię, kiedyś poprowadziłam prywatnie taką panią, która 76 lat ma, Ela, pozdrawiam bardzo serdecznie i uwielbiam tą kobietę, ponieważ borykała się ze swoimi wyzwaniami zdrowotnymi. Kobieta, która była z dużą nadwagą, chodziła już prawie z balkonikiem, ale wynikiem to było tego, że wiele lat pracowała w pozycji siedzącej, zaniedbała swoje ciało, chodziła tylko na bankiety, pracowała przy komputerze, czy tam w pracy miała w ogóle siedzącą, a mąż donosił jej, mówi, że miała najcudowniejszego męża na świecie, donosił jej obiadki, kawki, dbał o nią bardzo, ale zapomnieli o tym i ona zapomniała właściwie o tym, żeby zadbać o swoje ciało. Kiedy dałam jej takie zadanie podczas detoksu, że codziennie ma iść do sklepu i kupić produkty na soki. Sama ma iść. To nie jest ciężkie, ponieważ tych produktów nie jest aż tak dużo, więc codziennie wychodziła i po 14 dniach ona nie potrzebowała żadnej laski, żadnego balkonika, nic z tych rzeczy. Ona po prostu ruszyła swoje ciało i powiedziała, że to było cudowne uczucie. I teraz cieszy się, po prostu tryska zdrowiem, weszła na tą ścieżkę zdrowia, więc jeżeli chcesz takich sytuacji uniknąć, jeżeli chcesz, żeby Twoja postawa się zmieniła, no to proponuję Ci właśnie, żebyś codziennie świadomie wychodziła na dwór. Oprócz tego Twoje kości, stawy Ci podziękują, to już wiadomo, że Twoje ciało Ci podziękuje, to wiemy o tym, będziesz się uśmiechał częściej. 10 tysięcy kroków mówi się, że to jest kobiety, badania tak mówią, 15 tysięcy mężczyźni. Możesz stosować, słuchaj, w dobie smartfonów, iPhone'ów jest całe mnóstwo różnych aplikacji. Są takie aplikacje darmowe, są płatne, są takie, na których możesz nawet zarabiać, ale co jeszcze możesz zrobić? Jak jedziesz tramwajem, jedziesz autobusem, wysiądź o przystanek wcześniej, pójdziesz sobie do domu. Możesz zapomnieć o schodach, o windzie, tylko idź po schodach. Zejdź na dół. Na przykład jak będzie Ci brakowało tych kroków, idź wynieść śmieci świadomie. Na przykład możesz zaparkować auto dalej, nie pod samymi drzwiami marketu szukasz 20 minut, żeby ktoś zwolnił Ci miejsce, tylko zaparkuj dalej i przejdź się. Przecież teraz masz wózki w marketach, możesz podciągnąć ten wózek do auta, ale zrób to, to będzie najlepszy nawyk dla Ciebie. To być może będzie nawyk, który odkryjesz już dzisiaj. Więc pytanie moje, czy zastosujesz dzisiaj? Daj znać. Ja się cieszę, że kobiety dają tutaj swoje zdjęcia po wczorajszym live'ie białych sukienek, białych strojów. Cieszę się bardzo, że jesteście tak zaangażowani, a Ty dzisiaj daj znać, Daj zdjęcie ze swojej właśnie podróży, czyli z tego pierwszego kroku, świadomego kroku jednego z 10 tysięcy. To jest taki najprostszy sposób, żeby wejść na taki świetny właśnie nawyk. Czy zastosujesz, to od Ciebie zależy. Ja zapraszam Cię bardzo serdecznie, sama dzisiaj dam zdjęcie, właśnie może zachęcę tutaj ekipę do tego, żeby niezależnie od pogody wyjść na spacer i zrobimy zdjęcie, więc ja deklaruję się, że to zrobię. Bądź ze mną tutaj i zobaczymy się już jutro 8:30 i od poniedziałku nasz program zaczynamy. Pozdrawiam Cię serdecznie i ciepło. Miłego dnia.